Szukasz nowych i niepowtarzalnych składników do swoich produktów? Pokażę Ci produkty z orzecha brazylijskiego prosto od producenta z boliwijskiej amazońskiej dżungli. Możesz użyć połamanych orzechów brazylijskich w mieszankach muesli, nadzieniach lub jako posypkę. Mąkę z orzechów brazylijskich stosuje się do wypieku bezglutenowych wypieków, zagęszczania zup czy do panierowania. A olej z orzechów brazylijskich doskonale nadaje się do sałatek, smażenia manioku czy bananów, wypieków ciast oraz jako naturalny kosmetyk do pielęgnacji skóry i włosów. Orzechy brazylijskie mają kilka unikalnych właściwości. Zawierają selen, który odmładza komórki, działa przeciwzapalnie i wzmacnia odporność. Orzechy brazylijskie są żywnością zrównoważoną. Rosną dziko i handlując nimi bezpośrednio chronisz lasy deszczowe Amazonii. A ze względu na zawartość wielu witamin, kwasów tłuszczowych i ważnych pierwiastków, produkty z orzechu brazylijskiego mają szerokie zastosowanie w kuchni i kosmetyce. Nasze produkty są certyfikowane ekologicznie, wegańskie, bezglutenowe, zrównoważone i społecznie odpowiedzialne. Dostarczymy do Ciebie na terenie Europy, U S A i Azji w dowolnej paczce od pięciokilogramowego worka lub kanistra po kontener. Zamów na info małpa para myślnik food kropka com.